Jeżeli są jakieś fajne, fajne zdarzenia polityczne i można w stosunku do nich nawiązać.
Mhm.
No, często jesteśmy wtedy atakowani na takiej dosyć prostej zasadzie, że sportu nie należy mieszać z polityką, bo to jest relacja sportowa, a ludzie jakby nie rozumieją, że ten nasz dialog, który prowadzimy z Krzyśkiem jest, no, to nie jest takie aż dokładne sprawozdanie sportowe, no bo już to kiedyś ustaliliśmy, że co, no przez 2 godziny mamy mówić, że atakuje trzech kolarzy i ciągle wymieniać ich nazwiska i ciągle wymieniać ich sukcesy i co za 15 minut to samo powtarzać, więc robimy różne odniesienia.
I datę urodzenia.
No, na przykład takim ostatnio fajnym był ten tablet Jarosława Kaczyńskiego, do którego można było sobie jakieś tam fajne żarty nawiązywać.
Mhm. Mhm. Redaktor Wyrzykowski, jak tutaj był, podjąłem temat Smoleńska.
Mhm.
On powiedział, nie podejmujmy tego lepiej. Nie, bo później są protesty, później są komentarze złe, co ty mówisz, mogę mieć problemy. Istotnie tak jest?
Znaczy, nie, no ja się tego w ogóle nie boję.
Bo
No słuchaj, żyjemy w demokratycznym kraju, wbrew temu, co...
ale pytasz o Sergiusza Ryczela, czy on powinien był komentować tak jak...
No.
A czy komentator może wchodzić właśnie na tematy polityczne? Może wchodzić na tematy około smoleńskie?
Słuchaj, wydaje mi się, że my przyzwyczailiśmy widzów razem z Krzyśkiem Wyrzykowskim. Ja jak jego nie ma, komentuję sam czy z Adamem Proboszem, to nie wchodzę w takie tematy.
Mhm.
Dlatego, że wydaje mi się, że nasze
To o brzozie wtedy nie mówicie, tak?
Tak, że nasze komentowanie z Krzyśkiem jest dość autorskie i to nie jest taki stricte komentarz sportowy, bo tak jak już mówiłem, przy kolarstwie no, trudno jest taki komentarz, zwłaszcza podczas wyścigu Tour de France, gdzie są całe etapy pokazywane, prowadzić.
Mhm.
Trudno jest odbiec od tej turystyki, od jakichś nawiązań spontanicznych, jakichś żartów dotyczących kolarzy, czy jakichś sytuacji, które się wydarzą.
No tak, ale zobacz, że Polska jest tak podzielona dzisiaj na PiS i PO, bo tak trzeba powiedzieć, tak? Albo na tę skrajną, moim zdaniem, idiotyczną prawicę
No to jest. Ale jaka to prawica? No co ty?
gospodarczo żadna, no ale mentalnie to oni są
No ale to się tylko nazywa prawica.
w Austro-Węgrzech jeszcze.
Już nawiązywanie do tych określeń, powiedzmy, z czasów międzywojennych czy powojennych jest kompletnie bez sensu.
No dobrze. No dobra, ale wiemy,
To jest czysty populizm.
że Polacy są dosyć mocno podzieleni. Moim zdaniem jest to trochę sztuczny podział, a może bardzo sztuczny, ale są. I teraz wy Którzy skupiacie pewnie uwagę wszystkich, a czasem te transmisje są oglądane przez wiele osób, no ale gdzieś pewnie przedstawicieli każdej grupy.
No nie, no tam nie wszyscy.
Możesz zrazić takiego pisowca, powiedzmy, jeżeli powiesz coś.
No ale dlaczego zrazisz? Ja wyrażam swoje zdanie, no.
A on, włączając telewizor, może nie oczekuje, żebyś ty wyrażał swoje zdanie na temat polityczny.
No ale to nigdy w sporcie do tego nie dojdziesz. No to masz też ten przykład Borussii, no, że teoretycznie powinno się wydawać, że większość Polaków, tak jak kolega Ryczel, powinna kibicować Borussii, bo grają tam trzej Polacy. No ale są jednak kibice Malagi, nigdy nie trafisz.